Cześć, witam Cię na kanale Proste Drukowanie z Ksero Partner. Ja nazywam się Michał Zbroszczyk i dzisiaj chciałem odpowiedzieć na pytanie, co zrobić, aby wydruki w naszej firmie, które tworzymy, które powstają każdego dnia, były tańsze. I nie chodzi tutaj o sam też wydruk, ale o całe funkcjonowanie całego systemu druku, czyli drukarek, kopiarek, urządzeń wielofunkcyjnych, wszelkiego maści sprzętu, który pomaga nam w tym codziennym funkcjonowaniu, w drukowaniu, w kopiowaniu i skanowaniu. I nie ma to znaczenia, czy mówimy o jednej, dwóch, trzech, pięciu drukarkach, czy o 100. Mechanizm będzie bardzo podobny, jedynie narzędzia, którymi się będziemy posługiwać, będą różne do osiągnięcia tego celu, a celem jest po prostu najzwyczajniej w świecie obniżenie kosztów funkcjonowania tego systemu. I na co w ogóle składają się koszty funkcjonowania druku w naszej firmie, bo musimy pamiętać, że błędem jest podchodzenie do sytuacji oceny kosztu druków, na przykład patrząc na koszt wynajmu samego urządzenia. No bo co nam to odpowie, że urządzenie kosztuje 100 albo 150 zł miesięcznie, albo 200, 300. No nic nam to nie odpowie, ponieważ każdy inny parametr będzie miał wpływ na to, czy będziemy w odpowiedni sposób wykorzystywać tą drukarkę, czy ta drukarka ma odpowiednie koszty eksploatacji i tak dalej, i tak dalej. O tym będziemy mówić w dalszej części tego filmu. Ale ważne, żeby zapamiętać, że na całkowity koszt wydruku w naszej firmie ma wpływ wiele czynników. I te czynniki musimy po pierwsze zlokalizować, zbadać, po drugie sprawdzić, czy są w odpowiedni sposób do nas dopasowane, trzy, ewentualnie zastanowić się, co zrobić, żeby je zmienić lub dostosować w obrębie naszej organizacji. I wtedy będziemy mogli odpowiedzieć sobie na to, czy mamy w odpowiedni system, czy ten system, który wykorzystujemy, jest zoptymalizowany i w odpowiedni sposób dopasowany do naszej organizacji. I teraz <clears throat> jak należałoby postąpić, sprawdzając, czy dany system druku jest tani czy drogi? To musimy wykonać 5 znaczy ja to rozłożyłem na 5 takich czynników, żeby przechodząc każdy z tych punktów, na końcu wyszedł nam wynik odpowiednio lub nieodpowiednio dopasowanego sprzętu. I teraz, tak jak wspominałem, nie ma tu znaczenia, czy mówimy o jednej, dwóch, trzech, pięciu drukarkach. I teraz ważne jest to, że jeżeli na przykład użytkujemy sprzęt taki, jak tutaj stoi za mną, duży jeden, ale w firmie mamy 10 małych nabiurkowych drukarek, to myślimy o całkowitym koszcie eksploatacji i koszcie naszego systemu drukowania, czyli te wszystkie drukarki plus ta jedna na przykład duża maszyna. Jeżeli wykorzystujemy 10 takich dużych maszyn i 100 małych drukarek, no to też jest istotne sprawdzić, co się dzieje z tymi pozostałymi drukarkami, ponieważ one mogą mieć kolosalny wpływ na całkowite koszty funkcjonowania systemu i nie tylko mówimy o na przykład tonerach czy wydruku. W związku z tym, jak podchodzimy do sprawdzenia, czy nasz system wydruku jest tani czy drogi lub to, co chcemy pozyskać z rynku, jest tanie lub drogie. Przechodzimy do punktu pierwszego, jakim jest audyt kosztów wydruku. I teraz ten audyt kosztów wydruku może być, no on brzmi dosyć groźnie, ale umówmy się, że w przypadku małych systemów to może być audyt absolutnie ręczny, czyli bierzemy kartkę i długopis i piszemy, spisujemy na przykład ilość drukarek. Mamy 3 drukarki, spisujemy sobie według modeli, według parametrów, które charakteryzują ten sprzęt. I to jest jakby czynność pierwsza, <laughs> czyli mamy spisaną ilość urządzeń. Czynność druga, musimy sprawdzić, czy te drukarki albo ile one drukują, czyli zobaczyć, ile każda drukarka miesięcznie średnio drukuje dokumentów. I to nam też odpowie, czy na przykład jest ona odpowiednio umiejscowiona w odpowiednim miejscu, czy na przykład nie jest przeciążona kontra druga stojąca w innym pomieszczeniu, która jest na przykład mocniejszą drukarką, tańszą w eksploatacji, a stoi zupełnie niewykorzystywana, ale o tym później. Czyli model drukarki spisujemy, ile ona tych wydruków wykonuje. To oczywiście może być na zasadzie takiej ogólnej, czyli bardzo przybliżonej, jeżeli nie korzystamy z żadnego narzędzia, które nam to zliczy, o tym też za chwilę powiem. I co dalej? No, musimy sprawdzić, jeżeli już wiemy, ile ona drukuje, to musimy sprawdzić, jakie są jej koszty eksploatacji. I tutaj musimy sięgnąć po, no właśnie po co? Jeżeli mamy jakieś faktury za materiały eksploatacyjne lub za serwis takich urządzeń, to no musimy po prostu wszystkie wyciągnąć. Wyciągnąć z księgowości i przypisać do danej drukarki. To może być trudne i ten akurat to jest najtrudniejszy etap tego audytu, który zajmie nam chwilę, ale może przynieść no, kolosalne, kolosalne zyski w stosunku do tego, co na przykład możemy uzyskać albo co mamy. Możemy uzyskać zupełnie, zupełnie nową jakość w naszej księgowości. I teraz, o ile dla większych drukarek jesteśmy często w stanie odpowiedzieć, jaki jest taki koszt eksploatacji sprzętu, tak małe drukarki będą obarczone dosyć dużym błędem, więc warto sięgnąć po jakieś materiały, być może z sieci, być może podpytać jakiejś firmy, która ma doświadczenie w tego typu audytach. Na przykład możecie się zgłosić do naszej firmy i my większość drukarek wiemy, jaki ma koszt eksploatacji na rynku, w związku z tym jest to sprawdzalne i w bardzo dużym przybliżeniu jesteśmy w stanie powiedzieć, jaki jest Wasz koszt eksploatacji na takim sprzęcie. Zawsze podajemy też margines błędu, czyli no, oczywiście jedna drukarka będzie miała w danych warunkach taki, a nie inny koszt eksploatacji, ale to nie będą duże różnice, to będzie jakaś granica błędu i przyjmujemy, że ten parametr jest na poziomie 10-20% dla danego modelu. I te trzy parametry podstawowe pozwolą nam dla małego systemu druku stwierdzić, ile tak naprawdę jaki jest koszt funkcjonowania tego sprzętu. Czyli wiemy, ile zapłaciliśmy za sprzęt lub ile kosztuje nas jego wynajem, ile płacimy za stronę. No przy wynajmie będzie bardzo łatwo z faktury wyciągnąć, czyli wystarczy wziąć fakturę do ręki i sprawdzić, ile kosztuje nas ten wydruk. Dwa, jeżeli nie mamy wynajmu, no to ile zapłaciliśmy za sprzęt, od kiedy on stoi. Dzielimy ilość wykonanych wydruków przez koszt, czy koszt, który wydaliśmy na materiały eksploatacyjne, dzielimy przez ilość wydruków i wychodzi nam parametr kosztu funkcjonowania jednej drukarki w cyklu miesięcznym. I to można zrobić ręcznie, tak jak wspominałem, ale jeżeli mamy już więcej tych drukarek, albo nawet nie chcemy sięgać po ręczne zapiski, to możemy uruchomić dodatkowe, dedykowane oprogramowanie. I dzięki takiemu oprogramowaniu możemy stwierdzić z bardzo dużą dozą prawdopodobieństwa, ile Drukujemy i tutaj już nawet nie ma dozy prawdopodobieństwa, bo uruchamiając oprogramowanie, oprogramowanie nam zlicza dokładnie to, co drukujemy. I schemat, jaki my na przykład przyjmujemy w tego typu sytuacjach, jest schemat porównawczy, czyli wchodzimy do organizacji i instalujemy oprogramowanie. I monitorujemy to, co się dzieje w czasie rzeczywistym, czyli przyjmujemy jakiś okres, jakiś parametr uzgodniony z firmą, że mierzymy na przykład przez miesiąc, albo mierzymy przez 2 tygodnie, albo przez tydzień, bo chcemy tylko mniej więcej zmierzyć, jeżeli firma drukuje w bardzo porównywalny sposób przez cały miesiąc, to w tym momencie możemy to robić na krótkich interwałach czasowych, ale jeżeli te wydruki powstają nieregularnie, czyli na przykład, nie wiem, 15, 20 powstają bardzo duże ilości wydruków, a w pozostałych dniach dużo mniejsze, no to dobrym zwyczajem byłoby sprawdzenie całego miesiąca, jak się zachowują drukarki w całym cyklu miesięcznym. I wtedy po takim miesiącu stwierdzamy, że drukuje się XYZ. Przy pomocy oprogramowania dokładnie wiemy, na jakiej drukarce powstały wydruki, w jakich ilościach, czy dwustronnie, czy jednostronnie, czy w kolorze, czy w mono. Ta ilość parametrów, którą na tej kartce no wiadomych względów nie bylibyśmy w stanie wypisać, to dzięki oprogramowaniu jesteśmy w stanie zrobić bardzo dokładny ten audyt. I te dane, które wyciągamy z systemu, są na tyle dokładne, że możemy już bez jakiegoś przybliżenia podawać dokładne parametry kosztów wydruku. I teraz, kiedy wykonamy taki audyt, czyli na przykład mija okres miesięczny, no musimy porównać kilka rzeczy. Zobaczyć po pierwsze, co jest drukowane, na jakich stanowiskach, na jakich drukarkach, w jakich ilościach. Nasi specjaliści wtedy, mając taki audyt w ręku, są w stanie wyciągnąć informacje i stwierdzić, że dana drukarka jest na przykład dobrze umiejscowiona, bo nie zawsze trzeba drukarki wymieniać, bo dzięki audytowi możemy stwierdzić, że dana drukarka, która ma bardzo wysoki koszt eksploatacji, stoi w miejscu, gdzie jest obciążona bardzo dużą ilością wydruków, co powoduje, że ona jest nieefektywna, znaczy ona efektywna być może jest podczas druku, ale Nieefektywne jest miejsce, w którym ona stoi, ze względów kosztowych i czasami podmiana drukarek może zdziałać cuda. I ta wymiana urządzenia zawsze jest na jakimś szarym końcu, bo nie celem audytu jest wymiana urządzenia, tylko celem audytu jest obniżenie kosztów wydruku, a nie zawsze nowe urządzenia są konieczne, tylko chociażby stwierdzenie w bardzo rozległych na przykład organizacjach, czy one odpowiednio stoją. Ale niekoniecznie to muszą być rozległe, bo jeżeli drukują na przykład użytkownicy na małych drukarkach jednofunkcyjnych usytuowanych na biurku, no to postawienie jednej centralnej drukarki może rozwiązać ten problem. I to jest jeden z parametrów. Kolejnym parametrem jest stwierdzenie, jaki jest koszt ogólny wydruku. Czy na przykład użytkownicy drukują jednostronnie czy dwustronnie, bo chociażby po takim audycie można stwierdzić, że użytkownicy w ogóle nie wykorzystują druku dwustronnego, który obniża chociażby cenę papieru, czy tam zużycie papieru, a przy dzisiejszych cenach tego papieru jest niezwykle istotne, aby z tego parametru na przykład korzystać, ponieważ papier może być dwa razy droższy niż koszt samego druku na drukarce, więc drukowanie na tej samej, na jednej kartce z dwóch stron obniża o połowę koszt wydruku, a jeszcze nic nie zrobiliśmy. Więc jeżeli tego urządzenia na przykład tego nie posiadają, takiego modułu druku dwustronnego, no to wtedy należy zastanowić się, czy nie podmienić na urządzenia dwustronne, drukujące dwustronnie. I to są tego typu elementy, które wyciągamy z takiego audytu, czyli stwierdzamy, czy ktoś drukuje w odpowiedni sposób na odpowiednich urządzeniach, w odpowiednich miejscach. I to jest cel tego audytu. Tutaj jeszcze nie powstają żadne koszty. Czy te audyty są drogie, czy niedrogie, czy one są płatne, czy niepłatne? To wszystko oczywiście zależy. Celem takiego audytu jest wyciągnięcie informacji o tym, co możemy zrobić w stosunku do obniżenia kosztów w firmie, czyli jeżeli wchodzimy do danej organizacji wykonać, nasi specjaliści idą wykonać audyt w danej organizacji, to celem jest obniżenie opłaty za ogólne funkcjonowanie systemu i ewentualnie z tych pieniędzy jest finansowany ten audyt. W związku z tym tu bardzo rzadko się zdarza, że przy wykonywaniu audytu nie jesteśmy w stanie obniżyć kosztów funkcjonowania systemu. Badania wszelkie <laughs> pokazują, że samo pojawienie się audytorów w firmie, jeżeli można to w ten sposób powiedzieć, obniża koszty wydruku o około 30%, do 50% nawet.
Użytkownicy po prostu też świadomie drukują i świadomość funkcjonowania samego druku jest istotna. W związku z tym tu naprawdę niewiele trzeba robić, żeby obniżyć koszty wydruku. No i to mamy punkt pierwszy, czyli audyt. Jeżeli już ten audyt mamy wykonany, w jakikolwiek on był sposób wykonany, bardziej lub mniej dokładny, no to mamy bardziej lub mniej dokładne dane. I odczytując dane z tego audytu, możemy na przykład stwierdzić, że mamy niewydajne urządzenia. W związku z tym ja też wcześniej popełniłem taki film, którym porównywałem, czy tania kserokopiarka jest naprawdę tania, chyba nawet taki ma tytuł. I porównywałem koszt wydruku na dużo droższej maszynie i całego tego systemu z drukarką marketową. I dużo droższe rozwiązanie w zakupie no wychodziło dużo taniej niż drukarka marketowa, która była za parę złotych. W związku z tym tutaj istotnym jest odpowiednie dopasowanie sprzętu. W związku z tym, jeżeli użytkujecie sprzęt, który jest drogi w eksploatacji, tutaj koniecznie trzeba się zastanowić, czy wprowadzenie maszyn tańszych w eksploatacji będzie zasadne, bo jeżeli drukujecie dużo, a urządzenia na przykład wykorzystuje się przez parę lat, to te oszczędności mogą być gigantyczne i sama cena zakupu urządzenia czy wynajmu urządzenia jest rzeczą absolutnie drugorzędną w stosunku do tego, co możemy uzyskać. Więc punkt drugi to po prostu stosować rozwiązania tanie w eksploatacji. No, to jest jakby oczywiste, ale nie dla wszystkich oczywiste jest, jeżeli nie wiemy, czy odpowiedni sprzęt jest odpowiednio dopasowany. Więc w tym kontekście rozwiązania tanie w eksploatacji, bo jeżeli na przykład drukujemy, nie wiem, 10 kartek miesięcznie, no możemy mieć urządzenie bardzo drogie w eksploatacji, ale ten koszt całości będzie nikły, w związku z tym nie zauważymy realnych oszczędności. Co dalej? Rozwiązania muszą być dopasowane pod względem funkcjonalności, czyli to, co wspominałem prędzej, chociażby wydruk dwustronny, wydruk kolorowy, monochromatyczny, wydruk oddelegowany czy wydruk podążający, bo to takie dwie równorzędne nazwy funkcjonują, czyli na przykład, nie wiem, mamy 5 urządzeń w firmie, to zastosowanie druku podążającego znacząco nie obniży nam kosztu funkcjonowania tej drukarki, ale obniży nam koszt pracowniczy, czyli koszt, który jest kosztem nieoczywistym w tym momencie, czyli na przykład jeżeli użytkownik będzie czekał na zwolnienie jednej drukarki w firmie, bo akurat na nią wypuścił wydruk, to i chodził od biurka do drukarki, od drukarki do biurka i sprawdzał, czy ten wydruk już wyszedł. Potem stwierdzi, że ten wydruk w ogóle się nie pojawił albo że ktoś inny go wziął, bo wszystkie wydruki lądują na kasecie. Jedna tacy odbiorczej jednej drukarki, to samo ułożenie tego procesu druku może znacząco obniżyć koszty po prostu pracownicze, czyli wydajność systemu można zdecydowanie zwiększyć, a to obniży też koszt całego funkcjonowania druku. Zastosowanie na przykład 4 kaset na papier powoduje, że jeżeli na przykład mamy drukarkę z jedną kasetą na papier, no to przy 4 razy rzadziej trzeba podejść do tej drukarki i włożyć papier, a jeżeli dużo drukujemy, no to będzie miało to istotne znaczenie, czyli znowu zwalniamy kogoś z obowiązku dokładania papieru co chwilę, czyli może zająć się tym codzienną pracą. Więc to jest bardzo istotne, żeby w odpowiedni sposób dopasować sprzęt, stwierdzić, czy na przykład użytkownikom czegoś nie brakuje, zszywania, dziurkowania właśnie tych kaset na papier, druku dwustronnego, druku kolorowego, wykonać wydruk podążający, wydruk bezpieczny, czyli taki zahasłowany, czyli podchodząc do urządzenia widzimy tylko i wyłącznie swoje wydruki i możemy ich mieć na przykład 10. Też taki film był jeden już na tym kanale, więc warto sięgnąć. Niedługo powstanie drugi mówiący o oprogramowaniu do tego typu wydruku. Więc tu mamy odpowiedni sposób dopasowane rozwiązania do tego, co my robimy, czyli stricte dopasowujemy sprzęt do naszej pracy, a nigdy odwrotnie, czyli nie wybieramy sprzętu na podstawie jego wielkości, czy wydajności, czy koloru, bo to absolutnie jest rzecz drugorzędna, oczywiście też ważna, ale z tym sobie spokojnie można poradzić w drugiej kolejności, ale najważniejsze jest to, żeby ten sprzęt był w odpowiedni sposób dopasowany. Punkt czwarty. Sprawdzić, czy mamy sprawną obsługę serwisową tych drukarek, czy na przykład nie czekamy na tonery tydzień lub kilka dni lub 2 tygodnie nawet, co też się czasami zdarza. Sprawdzić, czy nie czekamy na serwisanta, który przyjeżdża do drukarki, albo sprawdzić, czy te drukarki na przykład często się nie psują, bo co nam po tym, że serwisant czy materiały eksploatacyjne są szybko dostarczane, jeżeli sprzęt jest niewydajny i na przykład ulega ciągłym awariom, bo jest na przykład stary albo źle serwisowany. W związku z tym te rzeczy koniecznie jako punkt czwarty trzeba sobie wypisać i jeżeli na tym polu też widzimy w jakiś sposób uchybienia lub rzeczy do poprawienia, to to jest też punkt, który nam może generować koszty, bo jeżeli czekamy na drukarkę w jakiś dłuższy okres czasu i na przykład musimy spacerować po firmie szukając innej wolnej drukarki, to znowu tracimy ten czas. W związku z tym sprawny serwis, sprawna dostawa materiałów eksploatacyjnych, czy zapas tych materiałów eksploatacyjnych, czy sprawne urządzenia mogą powodować obniżenie pobocznych kosztów funkcjonowania tego systemu druku. No i ostatnia rzecz to sprawdzić, czy na przykład firma, która nas obsługuje w tym zakresie, ma kompleksowość usług, czy ma zapas materiałów eksploatacyjnych, czy właśnie na te materiały eksploatacyjne nie trzeba czekać, czy może nam dostarczyć wszelkiego rodzaju narzędzia do pracy takiego urządzenia, bo czasami możemy mieć fajne urządzenie, ale firma nie będzie umiała wykorzystać, firma, która nam dostarcza to urządzenie, nie będzie umiała wykorzystać tego sprzętu w odpowiedni sposób, nie będzie miała oprogramowania, nie będzie potrafiła zaimplementować tego oprogramowania, nie będzie posiadała w swoim zasobie jakby osobowym informatyków, którzy na przykład będą mogli, czy wdrożeniowców, wykonać wdrożenie tego oprogramowania i nawet posiadanie najlepszego sprzętu, ale bez wiedzy, jak go wykorzystywać, albo bez sprawdzenia tego, co możemy z tym sprzętem zrobić, bez takiej informacji, no może być również jakby generowaniem dodatkowych kosztów i to raczej kosztów tych utraconych przychodów, czyli takiego znowu kosztu pobocznego, ale bardzo istotnego, no bo mającego wpływ na sprawność druku, sprawność funkcjonowania, no bo nie ma nic bardziej irytującego jak fakt, że mamy sprzęt na przykład najwyższej klasy i brak zaimplementowanego oprogramowania na przykład chociażby do druku bezpiecznego czy podążającego. No, to jest absolutne minimum, które moim zdaniem należałoby zrobić. No chyba że mamy już tak ekstremalnie małe potrzeby druku, że po to nie sięgamy, no ale jeżeli mamy bardzo małe potrzeby druku, no to też tego problemu obniżenia kosztów raczej tutaj nie ma. Więc to jest tych 5 punktów, na które bardzo warto zwrócić uwagę, warto do tego przysiąść, i sprawdzić, jakie są ogólne koszty, chociażby takie fakturowe, Jeżeli tych faktur powstaje dużo w naszej firmie, do każdej drukarki inne, drukarkami zajmuje się jedna osoba w firmie, kopiarkami druga osoba w firmie, to wszystko trzeba naprawdę zebrać do całości i dopiero wtedy będzie można odpowiedzieć sobie na to pytanie, jakie są faktyczne, realne koszty naszego druku i to te w złotówkach, i te koszty poboczne, które potem mogą przynieść na przykład lepszą wydajność pracowników, którzy wykorzystują ten system. Więc zachęcam do zrobienia takiego testu, zrobienia testu chociażby tego, ile drukujecie, ile wydajecie na ten wydruk, czy drukujecie na przykład dwustronnie, czy jednostronnie, czy odpowiednia drukarka jest w odpowiednim miejscu. Jeżeli nie wiecie, jak to zrobić, to oczywiście zapraszam do kontaktu, albo nie chcecie tego robić sami, to zapraszam do kontaktu. Mamy proste narzędzia do, czy to w formie Excela, czy to w formie jakiejś pomocy oprogramowania, które możemy zaimplementować często też bezpłatnie i sprawdzić, w jaki sposób no, możemy tutaj cokolwiek zrobić, żeby obniżyć te koszty wydruku w Waszej firmie. Dziękuję za obejrzenie tego filmu, zapraszam do kontaktu, zapraszam do kliknięcia w przycisk subskrybuj, jeżeli tego jeszcze nie robiłeś, zalajkowanie, podzielenie się jakimś komentarzem, wszelkiej maści roboty, które nas tutaj śledzą, bardzo chętnie odpowiadają na tego typu sytuacje. W związku z tym ten film będzie też promowany, żeby pomóc większej ilości osób, więc zapraszam do tego typu akcji, a przede wszystkim zapraszam do sprawdzenia tego, co dzieje się u Was w sieci pod względem drukowania. Dzięki i do zobaczenia w następnym filmie.